Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie, mam nadzieję krótkim, szybkie omówienie, w jaki sposób wyłączyć wszystkie alarmy zegarka Casio G-Shock GW-BX5600-1 opartym o moduł 3578. Aby wyłączyć alarmy, tutaj widzimy, są znaczniki zarówno ALM, jak i SNZ. ALM oznacza po prostu alarm, a SNZ oznacza dodatkowo, że na pewno jest włączony alarm śpiocha, czyli ten alarm, który powtarza się co 5 minut 7 razy 5 w odstępach 5-minutowych, jeżeli go nie wyłączymy w trakcie któregoś z pikań. Ok, także pierwsze co robimy, upewniamy się, że jesteśmy w trybie timekeepingu. W tym celu przytrzymujemy przez sekundę przycisk Mode. Jesteśmy w trybie timekeepingu, czyli wskazywanie bieżącego czasu. Zatem przechodzimy dwukrotnym naciśnięciem przycisku Mode do sekcji alarmów. W tym momencie widzimy, mamy SIG, czyli alarm, znaczy sygnał pełnej godziny. To nas nie interesuje, zatem prawym dolnym przyciskiem przechodzimy do alarmów. Alarm pierwszy, jak widzimy, jest wyłączony, bo tutaj po prawej stronie są kreseczki, więc to nie jest to, co powoduje włączenie alarmu, że tutaj jest piktogram. Kolejny alarm, drugi, ten już jest włączony, także wyłączamy go przyciskiem Adjust. Tutaj krótko naciskając Adjust. Wyłączyliśmy go, ale nadal świeci się ikonka ALM, to znaczy, że jakiś jeszcze alarm jest włączony. Alarm trzeci, tu mamy numerek alarmu, jest wyłączony, także to nie to. Przechodzimy dalej, alarm czwarty włączony, no więc musimy go wyłączyć. I alarm piąty, czyli alarm śpiocha, on nie ma numerku, to go się nazywa snooze alarm, również jest włączony. Zatem jeżeli jego wyłączymy, bo snooze zawsze wiąże się z wyświetlaniem oznaczenia alarm, to oznacza, że znikną oba te piktogramy, bo wszystkie poprzednie alarmy wyłączyliśmy. I to możemy zakończyć już przytrzymując przez sekundę przycisk Mode. Jesteśmy z powrotem w trybie timekeepingu. Także to tyle, jeżeli chodzi o wyłączenie wszystkich alarmów. Jeżeli chodzi o omówienie funkcji tego zegarka albo szczegółowe ustawienia, zapraszam do pozostałych filmów na kanale. Odnośniki do tych filmów będą w opisie tego materiału. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.